Dzień dobry. Nazywam się Lizetta, mam na imię Lizetta, w skrócie Liza. Jestem tarocistką. Robię odczyty z kart tarota Ciro Marchettiego Boski Tarot, jak również z tarota Złotego. Zajmuję się również rytuałami wszelkiego rodzaju, jak i sesjami Reiki. Jest to moje pierwsze czytanie dla znaku zodiaku Byk. Mam nadzieję, że będziecie dla mnie wyrozumiali i z czytania na czytanie będzie mnie to szło lepiej i będę bardziej elastyczna, mniej spięta. Nie wiem, zobaczymy, prawdopodobnie będę robiła czytania dla każdego znaku zodiaku co miesiąc, być może jeszcze jakieś czytania tygodniowe, bądź dzienne, bądź kartę wyboru. <clears throat> Na tę chwilę chciałam zrobić dla znaku zodiaku Byk na miesiąc marzec. Potasuję karty i zobaczymy, co mają nam do powiedzenia karty dla byków na miesiąc marzec 2020. Ja sobie wcześniej karty już tasowałam, ale żeby każdy z Was był pewien, że jest jak należy, przetasuję je jeszcze raz z pełnym szacunkiem. Poprosimy karty, żeby powiedziały nam, co mają do powiedzenia nam dla byków na miesiąc marzec. Używam również wahadełka, także jeśli będę miała jakiś problem, to też zapytam wahadełka i poproszę o podpowiedź, rozwiązanie. Powiedzcie karty, co dla byków na miesiąc marzec. Powiedzcie karty, co dla byków na miesiąc marzec.
Tak, drogie byki. Tak więc na pierwszy rzut oka od razu widzę, że jesteście czymś bardzo przygnębione. Oczywiście pamiętajcie też proszę, że nie będę robiła przekazu dla wszystkich byków, bo nie ze wszystkimi może to rezonować, co będę mówiła i co będę czytała. Niemniej jest to czytanie ogólne. Na prywatne zapraszam na maila, którego podaję pod filmikiem. Natomiast to, co najbardziej rzuca mi się teraz w oczy, to właśnie przygnębienie, lekka depresja, jakieś bardzo ciężkie myśli po nocach, nieprzespane noce i zmęczenie psychiczne, takie umysłowe u byków wychodzi. Jesteście w takiej energii na tą chwilę. I w marcu coś się zacznie dziać w was takiego, że zechciecie ruszyć do przodu i znajdziecie moc i siłę, żeby działać. Uważajcie jednakże na to, żeby działać, ale z przemyśleniem, bo w Królu Buław jest działanie, ale takie trochę pochopne, takie trochę ogniste, bym powiedziała. Zapalacie się do czegoś, a potem brakuje wam sił. Będziecie mieli naprawdę dużo siły, dużo energii, żeby działać i na horyzoncie będą wam się pojawiały rozwiązania tych spraw, które was bardzo męczą przez ostatnie dnie, a w zasadzie to noce, nieprzespane noce. Zobaczymy, co dalej. No tak. Kochane byki, te działania, które podejmiecie w miesiącu marcu, one przyniosą wam <clears throat> ogromny sukces. Ale pamiętajcie, sukces nie trwa wiecznie. Bądźcie ostrożni, nie trzymajcie głów zbyt wysoko.
Tylko zachowajcie zdrowy rozsądek i umiarkowanie. Sprawy, które was teraz przytłaczają, ruszą do przodu. Na horyzoncie są możliwości, są rozwiązania. Wy będziecie mieli na to ogrom siły. I jest zwycięstwo, jest pokonanie trudności. Jak powiecie A, to i powiecie B, ale zachowajcie umiar, nie napalajcie się za mocno. Dacie radę, tylko na spokojnie. Trochę zwolnijcie. Dużo buław koło was, tak więc z tą energią ostrożnie. Nie walczcie. Będzie tutaj jakaś walka, ale taka na kije. Na kije. Jeśli chodzi o uczucia, no to niektóre byki mają wrażenie straty. Mają wrażenie straty, mają wrażenie, że będą miały, albo te, znaczy tak, chodzi o marzec, ale już w tej chwili czują stratę i myślą, że nie jest to do naprawienia, że muszą żebrać o uczucia, o miłość, o uwagę swoją, ale odkryjcie w sobie tę moc i zobaczcie, że jest wiele dróg, które prowadzą do dobrych rozwiązań. To, że coś nie wyszło wczoraj, nie znaczy, że nie uda się jutro. Nie wszystko stracone, tylko nie możecie błagać, prosić o uwagę. Skupcie się trochę na sobie. Udowodnijcie sobie, jaką macie wartość, byczki, a wtedy to, co dziś wydaje wam się stracone, okaże się do osiągnięcia jeszcze. Pamiętajcie, że druga strona nigdy nie lubi, kiedy się ją błaga o miłość, żebrze. Wszystko musi mieć umiar w braniu i dawaniu. Macie narzędzia, byki, do tego, żeby Żeby zdobyć, w dużym cudzysłowie powiem, tą miłość, o którą walczycie, którą chcecie, ale nie za wszelką cenę, pamiętajcie. Nie za wszelką cenę, żeby was to nie przytłoczyło i żebyście nie wzięli na siebie za wiele też odpowiedzialności za to, że coś się nie układało, tak? Bo nie zawsze, nie jedna strona jest winna. Pamiętajcie, że wina zawsze leży po środku. Tak więc odszukajcie w sobie te piękne cechy i nie przytłaczajcie się odpowiedzialnością. Absolutną, oczywiście o tym mówię. A zobaczycie, że karta się odwróci. Karta się odwróci. Jeśli wy odnajdziecie w sobie swoje przepiękne wartości, być może sami nawet dojdziecie do tego, że nie było warto cierpieć po nocach, nie było warto płakać, nie było warto żebrać, bo to, o co walczyliście, było w zasięgu ręki, a może okazać się, że nie było takie cudowne, jak myśleliście. Jakieś tajemnice. Rozkład kart generalnie jest taki bardzo, bym powiedziała, mieszany, bo jest tu dużo spraw związanych z uczuciami osobistych takich. Jest też trochę zawodowych spraw. Niemniej czytanie bardziej na uczucia. I osoba, w której pokładacie nadzieję, bądź za którą tęsknicie, niesie ze sobą jakąś tajemnicę. Niesie ze sobą jakąś tajemnicę, o której nie macie pojęcia, jak to tajemnica, prawda? I tak naprawdę summa summarum staniecie przed obliczem prawdy, przed obliczem prawdy. I wtedy dopiero zdacie sobie sprawę, czy ten wasz klucz pasuje do tego zamka, czy też nie.
As denarów. Przepiękna karta, która mówi o tym, że wszystko osiągniecie, jeśli chodzi o płaszczyznę materialną, ale również tą płaszczyznę, na której Wam najbardziej zależy. Tak więc, jakby nie było, będzie dobrze. Nawet nie zdajecie sobie z tego sprawy. Na Waszej drodze staje cesarzowa. Można to rozumieć dwojako. Jest to kobieta, która da Wam to, o czym marzycie, da Wam rodzinę, da Wam przyszłość, da Wam potomstwo, jak również cały urodzaj otrzymacie w marcu tego, co zasialiście w poprzednich miesiącach. Tak więc sukces jest murowany. Nie ma tu klęski. Jest obfitość. Jeśli mówimy o kobiecie, czeka Was to, na co czekaliście. Jeśli mówimy o finansach, będą pieniążki, będzie sukces na tym tle. Jednakże nie zamartwiajcie się teraz, skończcie z tym, przestańcie żebrać, macie moc, macie siłę do tego, żeby iść dalej z głową uniesioną do góry. I wy będziecie dopasowywać klucz do zamka. Zobaczymy, co powie nam Złoty Tarot, dopowie do tych kart. Nie bierzcie na barki zbyt wiele i tej odpowiedzialności za siebie nie bierzcie. Jakaś wiadomość przyjdzie do Was. <clears throat> Drogie byki.
I znowu pojawia się w kolejnym czytaniu karta kapłanki. To jest bardzo mądra karta, to jest ogromna wiedza dla osoby, dla której czytam, tak? Czyli dla baranów. Macie wiedzę, macie mądrość, macie doświadczenie, macie narzędzia. Nie dajcie się zdołować nikomu ani niczemu. Zobaczcie, karta głupca. W marcu z absolutną lekkością będziecie iść przez życie beztrosko. I to jest jakiś nowy początek w ogóle waszej drogi. Być może tej, którą szliście, ale z nowym powietrzem, z nowym oddechem, początek tej drogi, z nową energią, a być może zupełnie nowej drogi. Choć uważam, że to, co było, jest nie wszystko stracone. To dla niektórych. Dla niektórych okaże się, jakaś tajemnica wyjdzie na jaw i niektórzy będą dokonywali wyboru, czy pasujemy do siebie, czy warto było, żebym ja cierpiał, cierpiała po nocach. Przecież przede mną jest świat nieodkryty i ja mogę sobie wędrować beztrosko i bezkarnie po świecie i spotykać ludzi i przyjaciół i nikt mi tego nie zabroni. Kochankowie, wybory przed wami, ale również karta partnerska. Tak więc i te baranki, które będą oceniały swoją drugą połówkę, i te baranki, które będą się godziły z tą swoją drugą połówką, zaznają szczęścia i miłości. O dziwo. Ale nieraz tak bywa, że zdajemy sobie sprawę, że to, o co walczyliśmy, zupełnie nam nie służyło, nie było dla nas. Piątka mieczy. Czuliśmy się tak, oszukiwani. Niektóre, przepraszam, baranki, byki. Niektóre byki czuły gdzieś pod skórą, że są oszukiwane, że są ranione, że nie wszystko jest wyłożone czarno na białym w związkach. Czytanie takie typowo uczuciowe, związkowe. Ale tutaj jest karta świata. Tak więc no, możliwości byki będą miały w tym miesiącu bardzo wiele.
I bykom spadnie opaska z oczu, spadną różowe okulary, dojrzą sedno i prawdę, dojrzą sens swojej egzystencji, swojego życia, zobaczą nowe drogi, nowe możliwości. Przestaną żyć za zasłoną, wyjdą do ludzi, wyjdą do świata, odnajdą siebie i towarzystwo. Zauważą, że nie są sami. Szóstka kielichów, czyli tak jakby będą mogli dzielić się swoimi emocjami, uczuciami z innymi. A dziewiątka kielichów to dopełni na tle emocjonalnym. Król monet, piękna energia, spokój, cisza, rozwaga. Powoli będziecie podejmować decyzje i cieszyć się tym, co osiągnęliście. Nie będzie tutaj już chaosu. Będzie takie mądre, powolne, dyplomatyczne rozsądzanie tego, co się wydarzyło. Nie będzie nieprzespanych nocy. Tu jest triumf. Tu jest zgoda. Sam ze sobą, sama ze sobą będziecie żyć w zgodzie. Jaka karta rada dla byków w tym miesiącu? Na pewno dostaniecie jakąś wiadomość. Być może właśnie związaną z waszą tą drugą połową, za którą tęsknicie. Karta rada. Odpocznijcie. Rozpalcie w sobie od nowa miłość do życia, miłość do przyjaciół, miłość do znajomych. Macie ich wielu, wielu przyjaciół, wielu znajomych. Odrobinę ciepła dajcie sobie, bo bardzo się zmroziliście, zmroziliście wasze serce, zmroziliście wasze dusze, straciliście nadzieję, a ogień to jest nowe życie, to jest ciepło, nie umiera.
Tak? Taka rada dla was. Karta brama, więc przechodzicie z tych wszystkich niedobrych emocji w spokój, w mądrość waszą. Wyciszycie się. Może wyjedźcie gdzieś, może chociaż na weekend gdzieś pojedźcie sobie. Popatrzcie na naturę, posiedźcie przy kominku, porozmyślajcie o przyrodzie, o czymś takim pięknym, a nie o tym, co was spotkało. Nie wiem, taka bardzo ciepła, takie bardzo ciepłe to czytanie jest i takie emocjonalne, takie dla was. Nie jesteście sami, byczki kochane. Oj, tutaj w ogóle tak dużo energii <laughs> żeńskiej pokazało mi się i takiej lekkiej. W ogóle w marcu będziecie, byki miały przesyt informacji, ale też strasznie dużo wyborów różnych do podjęcia. Fajnych, miłych, dobrych wyborów. Dużo mieczy, dużo mieczy, dużo myślicie, dużo myślicie, rozmyślacie. Dajcie odpust swojej głowie. O, i po raz kolejny pojawia mi się głupiec, tak więc zaczynacie w marcu coś działać z nową energią, z lekkością, z naiwnością dziecka wręcz. Będziecie szli przez marzec. Beztrosko. Coś się dla was zaczyna. Coś bardzo ciekawego. Dużo emocji tutaj u was i dużo możliwości. Dla samotnych byków, no, Być może jakaś podróż, to już też wspominałam, i być może w tej podróży spotkacie swoją drugą połówkę albo osobę, z którą zaczniecie fajną relację. No, dla niektórych nawet, bym to powiedziała, relacja na całe życie może się okazać. Jeśli chodzi o samotne byki. Tak, dużo kielichów tutaj. Król kielichów, królowa kielichów. Samotne byki w marcu mają ogromną okazję na to, być może z majem, z wiosną. Rzeczywiście te motyle w brzuchu. Gdzieś w jakiejś podróży, bądź w delegacji, bądź niedalekiej podróży spotkacie kogoś, ale niekoniecznie musi być to podróż. Tak. Tak więc znowu siódemka kielichów. Znowu mnóstwo wyborów dla byków w tym miesiącu. Fajnie, bo miło jest mieć w czym wybierać, prawda? Bo z pustego w próżne Salomon nie naleje, a tutaj nam się te kielichy aż wylewają od możliwości. Siódemka kielichów. Proszę bardzo. Raz. Teraz siódemka kielichów. Dwa. Wybory, wybory. Także miesiąc bardzo ciekawy, kilkutematyczny, że tak powiem, w kilka stron się to czytanie rozłożyło. Reasumując, byczki, nie płaczemy, nie rozmyślamy, nie wpadamy w depresję. Horyzont jest bardzo szeroki, otwiera się przed Wami wiele możliwości. Nie żebrzemy o miłość, nie żebrzemy o uczucia. Nie wszystko stracone dla tych, którzy myślą, że stracone, że tracą kogoś, bądź dla tych, którzy myślą, że nikogo nie poznają, że są samotni i będą samotni. To nieprawda. To nieprawda. Jest karta świata, jest karta głupca, rozpoczynanie z nową energią, beztroską, z nowymi możliwościami. Na horyzoncie przepiękny partner w energii cesarzowej, w energii królowej kielichów, tak więc dla panów to będzie kobieta bardzo mądra, zaradna, pracowita i taka, która da nam stabilizację i bezpieczeństwo. A dla kobiet odwrotnie, pan, który będzie mądry, stabilny, który da nam bezpieczeństwo, da nam miłość, uczucia i być może założycie z nimi gniazdo rodzinne. Ma wokół Was bardzo wielu przyjaciół i znajomych. Troszkę otwórzcie się na przyrodę, troszkę może gdzieś odpocznijcie, gdzieś wyjedźcie. Jest tu jakaś podróż, jest tu jeszcze jakaś wiadomość u Was, a w podróży <clears throat> nowe znajomości. Daleka, niedaleka, na weekend lub gdzieś w drodze do pracy, może w delegacji. W każdym razie jest tutaj znajomość i król kielichów wychodzi i królowa kielichów razem, więc gratuluję, bo czytanie bardzo ciekawe i myślę, że trafi do jak największej liczby odbiorców i oby się spełniło, drogie byczki, na marzec 2020. Ja serdecznie pozdrawiam i dziękuję za wysłuchanie mojego czytania. Zapraszam do kontaktu mailowego. Tam wykonuję czytania, <coughs> przepraszam, osobiste, rozszerzone. Wszystkie dane są pod filmikiem. Dziękuję bardzo.